Mariusz, nowych pieniędzy wam nie zapłacimy, żadnej pomocy rzeczowej od teraz od nas nie otrzymacie. Czy Ukraina jest zobowiązana, żeby cokolwiek oddawać z tych rzeczy, które otrzymała wcześniej?
No nie, znaczy, jeżeli chodzi o pomoc tą militarną ze strony Stanów Zjednoczonych, to była pomoc w formie subsydiów. To nie była pomoc na zasadzie jakiejś formy pożyczek czy jakiegoś leasingu. To Amerykanie po prostu przekazywali sprzęt i ten sprzęt miał wchodzić na rzecz Ukrainy i to były decyzje suwerenne Stanów Zjednoczonych. To, co ewentualnie można było podpiąć pod jakąś formę przekazywania, które potem by wiązało się z jakąś formą rozliczenia, to była ustawa Lend-Lease, którą przyjął jeszcze w 2022 roku Kongres Stanów Zjednoczonych, który pozwalał prezydentowi na wykorzystanie tej właśnie ustawy, która się nazywała Lend-Lease for Ukraine. I ta ustawa pozwalała właśnie na przekazywanie sprzętu wojskowego, ale nie w formie jakby darowizny, tylko w jakiejś formie tego tak zwanego lend-lease'u, czyli czegoś, co potem trzeba zwrócić, oddać właścicielowi itp.